Raz, dwa, trzy, witajcie. Dziś zgodnie z waszymi zapytaniami ktoś kiedyś, kilka osób właściwie kiedyś zadało mi pytanie, w jaki sposób ogrzewam swoją leśniczówkę, swoje domostwo. Dziś pokażę Wam, w jaki sposób ogrzewam swój dom i czego używam do ogrzewania. Zapraszam. A tutaj przedstawiam Wam mój piec. Piec, który ogrzewa całe domostwo. Piec, tak jak widzicie, nazywa się Drolet. Drolet HeatMax 2. O właśnie, tutaj jest napisane. Bardzo proste urządzenie, bardzo skuteczne urządzenie. To, co widzicie teraz, to jest system dystrybucyjny ciepłego powietrza, który jest, tak jak widać, ogrzewany tutaj piecem. Tak. Tutaj jest sterownik, tu mamy sterownik, jeśli chodzi o regulację, pełną regulację pieca. Wylot. Wylot jest zabezpieczony dodatkowo przed bardzo silnym wiatrem, czy tam, nie wiem, jak to się tam fachowo nazywa. I wejście kominowe, czyli wejście kominowe, ono jest zabezpieczone przed bardzo silnym wiatrem, żeby nie zaciągało z środka pieca do zewnątrz, do komina żaru. Tutaj jest to całe urządzenie, tu jest całe urządzenie, które zajmuje się podawaniem, czyli zasysa powietrze. <clears throat> Zasysa powietrze, które tłoczone jest później do góry. Ciepłe powietrze przepływające przez piec tłoczone jest do góry i tymi oto rurami rozprowadzane jest po całym domostwie. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj, jak widać, jest czyścik. Można to sobie odkręcić. Można odkręcić w celu wyczyszczenia wylotu z pieca do komina. Odkręcamy i tutaj mamy po prostu wylot do czyszczenia, dostęp do czyszczenia tego wylotu. Sam proces rozpalania jest bardzo banalnie prosty. Nakładamy coś, co jest po prostu zbędne, nie wiem, troszeczkę papieru, może być to rozpałka. Ja używam papieru, bo jestem bardzo proekologiczny, więc pozbywam się wszelkich śmieci. Nakładamy na to odrobinę drewna. No i startujemy ogień. Jak nam się troszeczkę papiery zajmą, to dołożymy troszeczkę drewna i cała filozofia bezobsługowo praktycznie. No i ogień. Mamy już ogień. Kilka kawałków drewna i za chwilę zacznie pracować wentylator, który będzie tłoczył to ciepłe powietrze z paleniska, ogrzane paleniskiem do każdej części domu, gdzie są po prostu kratki, a z tych kratek można sobie tą kratkę zatkać, ewentualnie odetkać i wtedy mamy albo cieplej, albo w danym pomieszczeniu, albo chłodniej. Także tak to mniej więcej, jeśli chodzi o taką prostą regulację, to u mnie wygląda. Także nic elektronicznego, nic szczególnego oprócz termostatu. Ja wykorzystuję wprawdzie termostat dla wygody, ale to też niczym nie przeszkadza. Jeżeli nie byłoby termostatu, też nie ma takiej, że tak powiem, potrzeby, żeby on tutaj był.
No i tak jak widać, cały proces palenia praktycznie bezobsługowo tutaj postępuje. Wystarczyło od zapałki zapalić troszkę papierów, troszkę drobnego drewna. Później jak to się wszystko rozpala, dorzucamy drewno, konkretniejsze, grubsze drewno i to wszystko. Ciepło w domu. I powoli nam się tutaj pali w piecu. Drewienko jakieś tam drobne przepalimy. Za chwilę powinien włączyć się wentylator, który poda ciepło do górnych partii, tutaj górnych części, do górnych pomieszczeń domu. Także chwilę tutaj. Czasami to jest krócej, czasami to jest tam, nie wiem, 3 minuty, 4, 5 minut, zanim ta powierzchnia tutaj w środku się nagrzeje wystarczająco, żeby załączył się termostat i podał ciepło. Czym palę? Palę drewnem głównie drewnem liściastym z łamkami, którego mam tutaj pod dostatkiem u siebie, więc nie mam problemu, jeśli chodzi o kupowanie, zakup drewna opałowego. Wszystko pozyskuję z własnego tutaj, z własnego podwórka. Także własne zasoby drewna dają mi to poczucie bezpieczeństwa tego cieplnego na okres zimowy, na okres, gdzie po prostu wymagane jest no, palenie, tak? Nie jestem uzależniony od cen gazu czy innych tam paliw opałowych. I to jest właśnie też ten komfort psychiczny, to jest ten właśnie to, co chciałem osiągnąć u siebie. Także proste urządzenie, bez elektroniki, praktycznie żadnej elektroniki tu nie ma. Nie ma się tutaj co przepalić, zepsuć i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest to, co bym polecał Wam w najbliższym czasie, na najbliższy czas, na najbliższe lata.
Moim zdaniem żadne pompy ciepła, żadne nowe wynalazki, które są tutaj promowane przez system, przez globalistów, nie są, że tak powiem, nie są w stanie zapewnić takiego bezpieczeństwa, takiego komfortu cieplnego, jak właśnie taki właśnie prosty piec. Już cieplutko czuję, także nie dość, że przyjemnie, to jeszcze i ciepło, i można pozbyć się różnych niepotrzebnych rzeczy czasami, także ciepluteńko, o, cieplutko od samego szkła tutaj już jest ciepło, właśnie. Słyszycie? Załączył się właśnie wiatrak. Tłoczy powietrze na górę, czyli za chwilę, za 15, 10-15 minut będzie już całe cieplutko na górze, także nie trzeba czekać jak przy kaloryferach, bo to powietrze ono jest tłoczone do pomieszczenia ciepłe. Zależy jak chcemy, może być 20 parę stopni, możemy ustawić, możemy 18, także to zależnie jest od nas, od naszych tutaj potrzeb termicznych. No i wyłączył się. Nagrzeje się i znowu się załączy. Także to zużycie prądu jest też znikome, bo ten wiatrak on nie chodzi cały czas, tylko wypchnie ciepłe powietrze, wyłącza się, nagrzeje się, wypchnie, wyłącza się i tak w kółko. Można tutaj zrobić obieg zamknięty tak zwany, czyli to ciepłe powietrze może być pobierane z wewnątrz, z domu i wtedy oszczędzamy dużo opału i również oprócz tego opału szybciej się nagrzewa po prostu powierzchnia, czyli ten nasz dom. Ale ja tutaj nie stosuję tego, bo nie mam takiej potrzeby, nie mam potrzeby oszczędzania opału w żaden sposób. Nie mam potrzeby, żeby tutaj jakąś ekonomię opałową stosować, więc w moim przypadku jest to tak zrobione, że Że zasysa sobie tutaj stąd z dołu, z piwnicy, w której mam tą kotłownię. I od razu to daje mi to, że ta piwnica również jest w pewnym sensie wentylowana. Przesycha, nie ma tutaj podczas palenia, procesu palenia w piecu nie ma tutaj jakichś tematów wilgoci i tym podobnych rzeczy. Tak? Także ta wymiana, cyrkulacja powietrza jest tutaj właśnie dzięki temu piecowi. Także ja to mam to w ten sposób rozwiązane. Aczkolwiek można, mówię, to rozwiązać w ten sposób, że powietrze, mam to zresztą przygotowane, mam kratkę na górze, którą można zasysać bezpośrednio z domu. No i to by było chyba na tyle odnośnie tego pieca. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam. Cóż tam można więcej powiedzieć o piecu? Nic szczególnego. Piec jak piec, tak? Grzeje, ciepło, ekonomiczny. Mam go 4 lata, więc nie zgłaszam tutaj żadnych uwag, problemów co do pracy samego pieca. Serdeczności i do następnych vlogów. Hej!